A, już dziewiąta? Czy ósma dopiero? O nie, już dziewiąta. No cóż, trzeba niestety wstawać, a tak zimno. Pooglądam sobie jakieś bajeczki, mam nadzieję, że nie znowu takie głupie halloweenowe reklamy. Ale już było Halloween, więc chyba będą normalne. No nie wierzę, wszędzie te głupie reklamy. Nie potrzebuję, nie mam upierzu. Sam odkurzacz. I mopa. O, no chociaż będą Biedronka i Czarny Kot, to sobie pooglądam. O, super, za minutkę. Czekam już trzy minuty, tak już powinno być od dwóch minut. Co to za dziwna reklama?
Święta, święta się zbliżają. Kupujcie u nas. Bardzo tanio. Święta, święta, jeszcze raz powtarzam, święta. Kupujcie tylko u nas. Takie są promocje.
Słyszeliście? Nie o tych promocjach. Zaraz święta! Bardzo umiem dużo magii i zaraz zrobię takie coś. Aha! Ja jestem magikiem! Ale ładny pokój teraz mam. A ja cię? O matko! Jeszcze takie coś zrobiłam, że się od razu przebrałam! Nawet nie wiedziałam, że tak ja umiem. To światełka, światełka, choinka. Chwila, ciasteczka. Dobra, tutaj są światełka, tutaj światełka, tutaj baloniki. Balonik jeden, trzy. Tutaj jedno światełko. Dobra, co to za ciasteczka? O nie! Tylko nie to! Takie zimne ciastka! Nie, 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 ja nigdy nie dam takich zimnych ciastek Mikołajowi, żeby go bolał brzuszek. Nie można takich zimnych jeść. Zimny jak lód. Takim jestem magikiem, że nie mogłam ugrzać tych ciastek najpierw, a potem położyć ich pod choinką. No i przeze mnie muszę wszystko od nowa, bo te ciasteczka nie można w tej kuchni użyć, bo wybuchnie. W tej kuchni już starcza dwie godziny. No szybciej! O, dobra, chyba zapikało. Tak, zapikało wreszcie. Robię tylko muszę jeszcze szybciutko do pokoju, żeby jeszcze były cieplutkie. Dobra. I tak muszę wymienić jeszcze. Okej, tutaj liścik obok liścika. I super.
A, no tak. No trzeba iść spać. A ja umiem takie coś jeszcze. Dobra. Przebrana, znaczy przebrana i zasnęłam. Ja bym chciał się, ja bym chciała chociaż się na chwilę zamienić z Mikołajem. W sumie to ja nie wiem jeszcze, co by tutaj zjeść na śniadanie. A no tak, kalendarz adwentowy, bo u mnie jest mm, sobota, niedzie- niedziela. Ale pyszna, ale pyszna, kinderkowy. Kinderkowa czekolada. Widziałam, znaczy, no też są takie triki, ale ja to umiem. Odkurzacz jest bardzo dużo jedzenia, czekolady, no i picia. No i to się tworzy tak śniadanie. No jak się ma osiem latek. Jestem trochę spragniona, więc mm, pyszna czekolada. Znaczy to kakao lekkie z piankami. Najpierw zacznę od e, tego, jak to się nazywa? Deser. Teraz śniadanie. Mogłam najpierw zjeść śniadanie, a potem deserek. Ale to też e, dobre. Mm, to najlepsze. Kakao z piankami. Dobra, w sumie jeszcze nie lepiłam w tym roku bałwana. Znaczy to nie ma śniegu, ale jak się pójdzie na farmę, to, to wtedy tam jest dużo śniegu. No, znaczy dużo śniegu tam nie ma, tylko jak u nas napada trochę, to tam jest bardzo dużo. Ale jak tutaj nie ma, to tam jest taka mała warstwa. No i tam się lepiło dwie godziny, no i był taki, można było ulepić bałwana, takiego pełnorozmiarowego, jak ktoś chciał. Ale wtedy było bardzo zimno, dlatego mam rękawiczki specjalne do śniegu. A wtedy nie jest tak zimno w ręce. Mam nadzieję, że no, pierwszy grudzień jest u mnie. No to chyba. Okej, tutaj. A no i tak, mama dziś pojechała do... Gdzieś, nie pamiętam gdzie.
No, mała warstewka jest. Prawie w ogóle nic nie ulepiłam, widać to nawet. <laughs> Ale dopiero jestem tutaj pięć minut. Więc dwie godziny potem. O matko, czemu ja chciałam robić takiego wielkiego bałwanka, ale chociaż jest, jest bałwanek, proszę, to mój. Mam pomysł, upamiętnię tą chwilę. Mam też telefon. No i mam tutaj. No i muszę szybko iść do bałwanka, żeby się jeszcze nie stopił. Dobra, się jeszcze nie stopił, ale już się trochę zaczyna. Nie, muszę go tak nie zasłaniać, bo nie będzie widać, co to jest, jakiś coś. Bo ja uśmiech z patyku zrobiłam. Szalik swój dałam stary. Tak. Dobra, ale pięknie, ma już dziesięć lajków, a pięć minut temu zrobiłam. Dobra, plecak na siebie i już. O, mam pomysł. Wezmę go do domu. Postawię go przy garażu. A, no tak, mam pomysł, bo ja też umiem taką sztuczkę. Zaraz wam pokażę, muszę w tym miejscu tutaj stanąć i... Zapomniałam, że to jest niebezpieczne. Ogólnie to jest bardzo niebezpieczne, bo wtedy się bardzo chce zwymiotować. Czemu ja nie mogłam iść na pieszo? Tylko się teleportowałam. Dobra, trochę już mi przeszło, ale bym była szybciej w domku. Jestem. Dobra, no i teraz tak myślę, że źle zrobiłam, że się teleportowałam. Szybko pójdę się jeszcze przebrać. Nie wiem, czy w piżamie, ale chyba tak. Się czuję trochę osłabiona, bo wam nie powiedziałam, jak tak robię, to osłabia moje moce świąteczne. Hop! No i o tym mówiłam. Hop! O tym wam mówiłam. No i słabe to moje moce, więc jeszcze nie, trochę nie... No, nie zostało mi czasu, tak jak mocy. Hop! No, dobranoc. Dziękuję za oglądanie. Pa! Dobrze, jak dotarliście, dotarliście do końca, to chcę wam podziękować, że byliście ze mną. Teraz zmienię sobie głos.
O, dobra. No, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żebyście zostawili subskrypcję i lajka. Też możecie napisać w komentarzu, czy się podobało wam ten filmik. No, no i życzę wam wesołych świąt.
No, nie wiem co jeszcze. W sumie piszcie komentarze, czasami możecie komplement tam napisać. Przypnę wam wtedy serduszko, bo ja mam tam, czytam też komentarze i czasami lajkuję. No trzymajcie się, pa!